Cześć, witajcie na kanale moimzdaniem.be. Zapraszam Was dzisiaj na nowy film i witam Was dzisiaj nietypowo z mojej kuchni, ale tak sobie pomyślałam, że potestuję sobie różne lokalizacje. Jeżeli chodzi o oświetlenie, to nie rozstawiałam specjalnego do nagrywania, tylko korzystam z tego, co mam w mieszkaniu, po prostu na suficie. Także jeżeli coś jest z tym oświetleniem nie tak, to wybaczcie. Chciałam to nagrać przy świetle dziennym, ale już mi zaszło słońce, bo jest godzina 16:15 i już jest prawie ciemno na dworze. Także muszę się posiłkować sztucznym światłem, ale byle do wiosny. I dzisiaj zapraszam Was na taki haul, który będzie haulem głównie mieszkaniowo-domowym, ale pod koniec wstawię Wam wstawkę z rzeczy, które kupiłam w Rossmannie kilka dni temu i już je rozpakowałam, więc nie pokażę Wam ich w tej chwili. I tam znajdzie się też kilka kosmetyków. Także jeżeli chcecie taki haul też rossmanowo-kosmetyczny, to oczywiście będzie kilka kosmetyków pod koniec filmu, ale nawet w tym Rossmannie właśnie też było więcej rzeczy do domu, dlatego taki haul mieszkaniowo-domowy. I haul będzie, tak jak już wspomniałam, z Rossmanna, z Ikei, z Jyska, z internetu, no i jeszcze randomowo z OBI i z Leroy, ale to w zasadzie po jednej rzeczy, także różne sklepy, nie przedłużając, zaczynamy. Trochę się ostatnio pogubiłam w tym, co już Wam pokazywałam, a czego jeszcze nie, a dawno nie nagrywałam, więc jest sporo rzeczy, których Wam nie pokazywałam. Więc postanowiłam wszystko zebrać do kupy. Część rzeczy była kupiona wcześniej, część była kupiona niedawno, ale nie przedłużając, zaczynamy. Zacznę od tego, co jest najbliżej mnie, bo sobie to wszystko już naszykowałam ładnie. I będą to dozowniki do mydła. I muszę powiedzieć, że miałam problem, żeby znaleźć ładne dozowniki do mydła. Szukałam dozownika zarówno do łazienki, jak i do kuchni. I do kuchni wiedziałam, że chciałabym biały dozownik, dlatego że jak widzicie, kuchnia jest biała i mam tu biały ceramiczny zlew. Natomiast do łazienki chciałam coś albo w bardzo żywym kolorze, bo łazienka jest stonowana, albo równie stonowanego jak łazienka. I generalnie nie podobało mi się to, co jest w Ikei. Ja jeden dozownik z Ikei już mam i trzymam sobie w nim płyn do naczyń, natomiast nie jestem z niego na tyle zadowolona, żeby kupować kolejny, więc szukałam czegoś bardziej oryginalnego. Zastanawiałam się nad dozownikami z Jyska, dlatego że tam w takich żywych kolorach czerwonych i turkusowych albo różowych i szarych, coś było tam takiego żywego i mi się podobało, ale nie można było tego zamówić online, do sklepu było mi nie po drodze, no i tak jakoś wyszło. Więc w tej kwestii postawiłam na markety budowlane, gdzie muszę powiedzieć, że jest całkiem duży wybór dozowników i są dużo ładniejsze niż w Ikei. I ja to już właśnie parę lat temu zaobserwowałam, jak moja mama robiła remont, bo też w markecie budowlanym w Leroy upolowałyśmy bardzo ładne dozowniki, a no sorry, ale w Ikei to szału nie ma. Więc tak, przechodząc do tego, co kupiłam. Dozownik z Leroy, tak, z Leroy, i on był droższy. Kosztował chyba około 35 zł, jakoś tak. Jest oczywiście cała seria, można i też szczotkę do toalet z tej serii, taką mydelniczkę na mydło w kostce i tak dalej, także to oczywiście są całe serie gadżetów. I były dwa tego typu, był też plastikowy w bardzo podobny wzór i ten, ale ten wyglądał dużo bardziej solidnie. Plastikowy był oczywiście tańszy, ten jest droższy, jest ceramiczny i oczywiście mamy szansę go potrzaskać, jak się dobrze przyłożymy. Ale ponieważ ja mam ceramiczny zlew, to stwierdziłam, że będzie się ładnie komponował. Jest biały i jest w takie pogniecione wzory. Także to do kuchni na mydło. A z łazienką miałam większy problem i muszę powiedzieć, że zupełnym przypadkiem wpadłam na dozowniki do łazienki w OBI. I nie spodziewałam się, że znajdę takie ładne. One są kremowe, chropowate, co może być ich wadą, dlatego że mogą łapać brud i kurz, ale jak na razie daję radę je domyć, bo są takie nie dość, że karbowane, to jeszcze w dotyku szorstkie. Chociaż ten na mydło jest bardziej gładki, a ten kubek na pastę i szczoteczkę jest bardziej szorstki. A oprócz tego mają brokat i się mienią. Nie wiem, czy to będzie widać tutaj w aparacie, natomiast na żywo fajnie to wygląda. I one kolorystycznie idealnie pasują do kafli, które mamy w łazience, dlatego że kafle u nas w łazience są nie białe, tylko kremowe. Więc idealnie ten kolor się zgrywa, są nienachalne, stonowane i całkiem ładnie razem wyglądają. Trochę tutaj się brudzi od wody ten dozownik, ale spoko. I jeszcze jeden plus, bo mają tutaj gumowe naklejki na dole, także nie trzaskają, jak postawimy. Ten z Leroy, pomimo że był droższy, nie ma takich gumowych naklejek, można sobie dokleić samemu. Natomiast te mają gumowe naklejki, gumowe stopki i bardzo elegancko wyglądają. Oczywiście chyba też była cała seria różnych gadżetów tak wyglądających. Myślę, że szczotkę do toalet też by można taką znaleźć, ale ja szczotkę wzięłam standardową jakąś z Ikei, już bez szaleństw, ale takie dozowniki. Także z tych dozowników jestem bardzo dumna, a tego Wam nie pokazywałam, także chciałam pokazać. I te z OBI do łazienki były tańsze i kosztowały, była jakaś przecena chyba po 15 zł za sztukę, albo po 17, no jakoś tak, w każdym razie w OBI taniej. I one są też takie jakby gliniane, myślę, że to się da poczaskać, także trzeba uważać. Przechodzimy teraz dalej i będą takie zakupy jadalniane z internetu i z Agaty. Z Agaty podkładka. Mam tych podkładek 4, kosztowały po około 4 zł. Na stół do jadalni. Miałam wcześniej takie karbowane z Home and You, ale one się nie sprawdzały, bo bardzo wbijało się w nie jedzenie i ciężko je było domyć. Te są gładkie. I kupiłam je w Agacie na pocieszenie, bo nie było chlebaka, którego szukałam. I dlatego, że nie umiałam się doczekać na zamówienie z internetu, które szło do mnie pocztą polską. I to jest najgorsze, co ja mogę zrobić, to zamówić coś pocztą polską. A mianowicie zamówienie z Felt Label.
Wrzucałam Wam już na Instastory, ale pokażę tutaj w haulu. A mianowicie właśnie podkładki na stół do jadalni z Felt Label i one jeszcze są nówki sztuki, nie były używane. Nie wiem, czy to widać, ale może tu na białym tle będzie widać. To są liście takie wycinane, także bardzo eleganckie. I do tego zamówiłam jeszcze kilka podkładek pod kubeczki w kształcie monstery. Ja zamawiałam granatowe, a w gratisie oprócz dwóch granatowych, które kupiłam, dostałam jeszcze szarą i zieloną. Także bardzo miło, bardzo fajnie i bardzo dobrze się sprawdzają. I bałam się, że one się szybko będą jakoś tak mechacić, giąć. A muszę powiedzieć, że ten filc jest bardzo sztywny, dobrze tutaj zabezpieczony na brzegach i nic się z tym nie dzieje. Ciekawa jestem również, jak będzie z tym. To sprawia wrażenie trochę miększego filcu, także zobaczymy. A jeśli chodzi o ceny tego zamówienia z Felt Label, to te na stół chyba były po 30 zł, także uważam, że dużo niestety, jak za 4, a te pod kubeczki po 11, o ile dobrze pamiętam. Teraz przechodzimy do mini zakupów z Ikei, a mini dlatego, że do Ikei pojechaliśmy głównie po biurka. Biurka, które dzisiaj do nas przyjechały, także sukces. I zaraz będziemy je składać, więc może w niedługim czasie będzie też coś o naszym biurze. Ale to może później. Na razie szybki haul. Będzie kilka rzeczy, które już widzieliście, bo postanowiłam dokupić takie same, a mianowicie garnek. Garnek Ombarlik 3-litrowy. I już jeden taki mamy. Gotujemy w nim od 3 tygodni, odkąd tu mieszkamy i bardzo nam się dobrze sprawdzał, ale ponieważ ja czasem gotuję zupę i makaron na przykład, no to stąd drugi garnek, ponieważ mamy jeden mały, drugi duży, a czasem wolałabym mieć dwa małe, bo gotuję mniejsze ilości albo coś odgrzewam. Dlatego drugi garnek, żeby jeden mógł się myć w zmywarce, a drugi być w użytku. Jestem z tego garnka bardzo zadowolona. Na naszej indukcji fajnie działa, nie nagrzewają się te rączki, nie nagrzewa się pokrywka, a dodatkowo, co mnie bardzo mile zaskoczyło, one mają w środku podziałkę na wodę, czyli jeżeli chcemy odmierzyć ilość wody na zupę, to nie musimy najpierw łapać do miarki i potem przelewać, tylko możemy lać bezpośrednio do garnka, bo tutaj mamy podziałkę. Także genialnie i świetnie się domywają w zmywarce, także garnki z Ikei właśnie z tej serii bardzo polecam. Świadczy właśnie o tym to, że kupiłam kolejny. Dalej wieszaki, dlatego że przyjechały do nas szafy, mogliśmy się już rozwiesić z ubraniami. No i trzeba mieć na czym, a kilka wieszaków, które mieliśmy, które używaliśmy do tej pory, czas pożegnać, bo się wysłużyły. No więc takie. Poza tym te wieszaki mają taką zaletę, że są bardzo cienkie, więc więcej rzeczy nam wejdzie do szafy. Musimy kilka grubych chyba wyautować albo przynajmniej pochować, bo owszem, grube wieszaki są fajne, żeby nam się płaszcze czy marynarki nie odkształcały na ramionach, aczkolwiek niestety bardzo dużo miejsca zajmują w szafie. Jeden komplet już taki mamy, teraz kolejny. Coś mało wystrojowego, ale jakże kuchennego, a jesteśmy w kuchni, a mianowicie moja ukochana prażona cebulka. Nie mogłam się powstrzymać, po prostu tęsknię za kanapkami z keczupem, musztardą i cebulką, które smakują identycznie jak hot dogi. Ja to po prostu na chlebie jem. I rzecz, którą też już Wam pokazywałam w poprzednim haulu, sztuk raz, która się sprawdziła u nas w kuchni i postanowiłam mieć tego więcej, a mianowicie pojemniki. Mamy sztuk 3. Jest to ta większa wersja, bo ta mniejsza... Nie widzę potrzeby posiadania większej ilości mniejszych pojemników, a duże jak najbardziej mi się przydadzą. Świetnie mi się sprawdzają na detergenty i właśnie ten jeden, który pokazywałam w poprzednim haulu domowym, ja Wam podlinkuję tu u góry, jest teraz w użytku na detergenty, ale ponieważ ja mam detergentów dużo, to na detergenty jeszcze jeden i dwa może na jakieś rzeczy bardziej spożywcze, jeszcze nie wiem, ale idealnie mi się wpasowują w wymiary szafek kuchennych, które mamy i są bardzo fajne. Widziałam podobne bodajże w Lidlu, chyba tak, podobne, ale miały jedną wadę, miały węższe dno i boki bardziej ścięte, przez co mniej rzeczy można włożyć do środka, a do tych, ponieważ są o prostych ściankach, prawie prostych, można włożyć bardzo dużo. No i to jest zdecydowany plus. Dodatkowo są solidnie wykonane i myślę, że można je odpowiednio napakować i nic się z nimi nie stanie, także chemio gospodarcza, bój się, bo idzie organizacja. Także pojemniki, rewelacja. Gorąco polecam, one chyba są po 20 zł. Nie wiem, czy tutaj będzie coś na paragonie. Nie. To nie ten paragon. Kolejna rzecz, a właściwie powinnam pokazać dwie rzeczy, ale pokażę tylko jedną, bo druga jest taka sama, tylko większa. To nabytek z Jyska i jest to stolik kawowy. Stolik kawowy Taps. I tutaj prezentuję Wam mały taps, a mamy jeszcze duży taps i dwa tapsy sobie stoją. Ja chciałam tego typu stolik. W tym trochę odstraszał mnie kolor nóżek, bo one są bambusowe, znaczy w kolorze bambusowym, bo nie wiem, z czego są zrobione, ale są trochę za ciemne. Wolałabym, żeby były jasne. No ale tak wyszło. Postawiliśmy na wersję ekonomiczną. Jak nam się zniszczą, to kupimy może coś lepszego i droższego, ale lepsze i droższe były dużo droższe, bo za te dwa tapsy zapłaciłam około 160 zł, a droższe wersje na przykład na Allegro, takich dwóch stoliczków tego typu, no oscylują w okolicach 500 paru złotych. Więc postawiliśmy na wersję ekonomiczną, bo uważam, że stolik kawowy, przynajmniej w naszym wypadku, to nie jest coś, za co chciałabym przepłacać. Zobaczymy, jak się będą sprawdzać, a poza tym wymiarowo bardzo nam pasują, bo są małe. Nawet w Jysku jest coś lepszego, lepsze jakościowo, jeśli chodzi o wykonanie, tutaj na przykład na rantach. Natomiast te stoliki wtedy są większe i bardzo się bałam, że nam się nie zmieszczą pomiędzy kanapę a szafkę RTV. A tapsiki sprawdziły się idealnie i nawet nam pasuje to, że są dwa, bo możemy sobie je rozsuwać i każdy może mieć swój tapsik po bokach. Ale myślę, że jak zobaczycie organizację salonu i zobaczycie, jak nasz salon wygląda, to wtedy lepiej to zrozumiecie i zobaczycie. Więc na razie koniec teoretyzowania na temat stolików kawowych. Po prostu stoliki z Jyska są. I jeszcze jedna całkiem spora rzecz, która dzisiaj do mnie przyszła i właśnie odebrałam paczkę, to jest osuszacz powietrza. Zakup z Allegro.
Podyktowany tym, że w naszym salonie parują nam okna. I nie parują cały czas, ale parują okazjonalnie. Mamy w mieszkaniu rekuperację, mamy wywietrzniki powietrza w każdym pomieszczeniu i w małych pokojach, czyli w sypialni i w gabinecie jest wszystko w porządku, natomiast w salonie zbiera nam się wilgoć na oknach. I niekoniecznie jest to podyktowane tym, że tu jest kuchnia, dlatego że są też dni, kiedy nie gotujemy, a ta wilgoć i tak się skrapla. Być może są to nie do końca szczelne okna osadzone, bo samo okno jest szczelne na ramie, natomiast przy osadzeniu mogą być jakieś problemy. Eksperymentujemy, wietrzymy, aczkolwiek w internecie poczytałam, że osuszacz powietrza może rozwiązać ten problem, więc zobaczymy. Kupiłam taki osuszacz, który jest w miarę tani, bo nie chciałam przepłacać i ten osuszacz osusza powierzchnię około 40 metrów kwadratowych. Dlatego, że mniejszy z tej firmy, to jest firma Caruso bodajże, Caruso. Mniejszy był na powierzchni 20 metrów kwadratowych, a my tu w salonie mamy około 25 metrów niecałe, więc wolałam wziąć taki większy i zobaczymy, jak się będzie sprawdzał. Mówię to też po to, żeby zwrócić Waszą uwagę na to, że nie zawsze trzeba pomieszczenia nawilżać. Czasem trzeba je osuszać. Wszyscy teraz kupują sobie nawilżacze, a ja pierwsze co zrobiłam, to kupiłam sobie higrometr. I tutaj trochę też moja praca zawodowa mi pomogła, dlatego że my w pracy przede wszystkim mierzymy wilgotność w pomieszczeniach, zanim postanowimy w nią zaingerować. To postanowiłam, zanim będę nawilżać lub osuszać powietrze, zmierzę sobie jego wilgotność. Tutaj w mieszkaniu teoretycznie wilgotność jest na dobrym poziomie, dlatego że jest w okolicach 50-60%. To jest wilgotność optymalna zarówno dla człowieka, jak i dla murów i tak dalej. Aczkolwiek w salonie już podczas remontu mieliśmy problem z wilgocią taki, że nasz fachowiec odkrył, że na jednej ścianie jest mokry tynk i przez kilka dni szła tu poważna taka duża maszyna osuszająca powietrze i osuszająca ten tynk, żeby nie wdał nam się grzyb. Zwłaszcza, że to była też ściana właśnie tu po mojej lewej stronie, gdzie mamy teraz zabudowę kuchenną, gdzie są szafki, więc jakby ten grzyb wyszedł pod szafkami, to nawet byśmy o tym długo mogli nie wiedzieć, a potem meble byłyby już do wyrzucenia. Ale ten osuszacz właśnie w salonie, bo niepokoi nas to parowanie tych okien, także zobaczymy, jak się będą sprawy miały dalej. Dzisiaj widzę, że okna nie są zaparowane, ale przez kilka ostatnich dni, kiedy były większe mrozy, skraplała się wilgoć na oknach. A teraz będzie ta część zakupów, która jest z Rossmanna. Trochę się śpieszę do pracy, więc będzie taki ekspresowy haul z siaty z Rossmanna, więc wybaczcie jakość tego nagrania. Tak, numer 1, puszka. Jest to puszka na kawę dla Krzyśka.
I puszka kosztowała 10 zł. To nie jest drewno, to jest też metal, ale całkiem spoko. Bardzo jestem zaskoczona, że takie coś znalazłam w Rossmannie. I w ten wzór oglądałam również chlebaki w Agacie, w taki sam albo w podobny. Także jeżeli kupię sobie do tego chlebak, to będzie pasować. Ja nie lubię, żeby w kuchni na blacie stało za dużo rzeczy, ale taka puszka na kawę może być. Dalej, co mamy? Bardzo prozaiczną rzecz pod tytułem mydło. Tutaj mamy woreczki do prania, ponieważ te, które miałam, się zniszczyły, a ostatnio miałam problem z bielizną i z rajstopami w praniu, także woreczki. Fajnie, że to już się pojawiło w Rossmannie, bo kiedyś tylko w sklepach z bielizną i był problem. Tu jakiś zestaw ściereczek. Takich jeszcze nie miałam. Miałam ostatnio z Jana Niezbędnego, ale po wytarciu wszystkich szaf z trocin niestety ściereczka już do kuchni się na pewno nie nadaje. Dalej tutaj jakieś kosmetyki, a mianowicie odżywka do włosów. Mam z tej serii teraz szampon i jest całkiem spoko, dlatego zdecydowałam się na odżywkę. Antyperspiranty Rexona, zawsze używam sztyftu, a teraz jeszcze do kompletu kupiłam sobie dezodorant. Zobaczymy. Waga kuchenna, ponieważ nie posiadam i był pomysł, żebyśmy mieli Thermomixa, ale na razie z tego pomysłu zrezygnowaliśmy, więc waga. <laughs> Waga zamiast Thermomixa. No. Ale w Rossmannie i też chyba nie była jakaś droga. Zaraz spróbuję się dowiedzieć, ile ona kosztowała. Boże, czy tu coś pisze? Waga kuchenna 19,99. Także jak na wagę to całkiem spoko, bo kiedyś kupowałam w Tesco i były dużo, dużo droższe. Tutaj coś do szaf. Jak już dorobiliśmy się szaf, no to potrzebne są zapachy, dlatego że szafy strasznie pachną jeszcze taką chemią, takim, no nie wiem, takie chemiczne zapachy mają w środku, więc to. Coś na mole, żeby się nie pojawiły. I coś, co zobaczyłam pierwszy raz w życiu i jestem w szoku, więc zobaczymy, jak się sprawdzi, a mianowicie zapach do odkurzacza. Tabletka, którą wsysamy do odkurzacza przez rurę i potem będzie ładnie pachnieć. Tak. I coś, co już miałam kilka razy i właśnie się skończyły, czyli chusteczki do mebli. I jeszcze na koniec coś kosmetycznego, czyli dwie maseczki. Nie miałam ich nigdy, pierwszy raz. Nawilżająca i łagodząca. Właśnie ciekawi mnie, ile te maseczki kosztowały. Mam tu paragon. Po 10 zł były. No to całkiem drogie jak na maseczki. No i tak się prezentuje szybki, mały haul z Rossmanna.
I to wszystko w tym filmie. Mam nadzieję, że taki haul zakupowy domowo-kosmetyczny Wam się podobał. Jeżeli tak, to koniecznie dajcie kciuka w górę. Zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału. Tu na dole jest taki guzik subskrybuj oraz dzwoneczek, żeby dostawać powiadomienia o nowych filmach, żebyście nie przegapili nowych filmów na moim kanale. Zerknijcie też na bloga, Facebooka, Instagrama, zwłaszcza na Instastory Was zapraszam, bo tam jestem częściej. Klikajcie tu na dole, oglądajcie i do zobaczenia już niedługo w kolejnym filmie. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa!